Widnokręgi specjalnie dla Ciebie. Zapraszam, zapraszam, zapraszam. Witam serdecznie. Tutaj witam Danutę, jako pierwsza akurat tak Danusia trafiłaś. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić, skierować takie zaproszenie na spotkanie, które będzie na żywo pod koniec miesiąca marca. Będzie to takie nowe otwarcie po dłuższej już przerwie spowodowanej wcześniej tymi różnymi moimi problemami zdrowotnymi. Będzie teraz właśnie okazja, aby się móc, że tak powiem, na nowo zintegrować już w takim świecie rzeczywistym. W każdym bądź razie chciałbym Was, każdego zainteresowaną, każdą zainteresowaną osobę serdecznie zaprosić na ten panel wyjazdowy, taki będący wyjątkowym, wydaje mi się, spotkaniem, podczas którego możesz mieć okazję zadać mi pytania na niemal każdy temat i uzyskać, mam nadzieję, merytorycznie wyczerpujące, inspirujące oraz praktyczne odpowiedzi z mojej strony, o ile oczywiście jest to i będzie w zakresie mojej wiedzy, bo w końcu to nie jest tak, że wszystko przecież wiem. Jest to pewna pula, którą bardzo chętnie w takiej formie, pula pewnej informacji w takiej formie się mogę podzielić. Chciałbym, myślę, że będzie to przestrzeń do otwartego dialogu, takiego bez ograniczeń co do niepożądanych tematów, gdzie moja wiedza w połączeniu z różnymi doświadczeniami będzie do Waszej dyspozycji. Uczestnicy panelu będą mogli w sumie w ten sposób zagłębić różne zagadnienia, różne tematy.
Już momencik, bo coś, widzicie, przeszkadzajki są jakieś, już mi się tutaj coś na stronie, na panelu wyłożyło. Dobra, już jest ok, przepraszam. Myślę, że wszystko to uda się właśnie bez takich przeszkadzajek i za to w bardzo przyjaznej atmosferze, miłej, tak jak to zazwyczaj bywało w różnych tych spotkaniach wcześniej. Czego może się spodziewać? Po pierwsze, na pewno swobodnej formuły, bez usztywniania tematów, schematów, no i cenzury. Pytania z każdej dziedziny są mile widziane, czy to geopolityka, czy duchowe, czy jakiekolwiek inne. Mówię, jeżeli będę w stanie na nie odpowiadać, na pewno odpowiem. Co jeszcze? Rzetelne odpowiedzi. Myślę, że dlatego rzetelne, ponieważ będę dzielił się wiedzą, którą posiadam, która wynika z moich doświadczeń, ale też pewnymi wnioskami. Wszystko będę dostosowywał, każdą odpowiedź do waszych oczekiwań, ale też i do poziomu, do zainteresowań uczestników, tak aby to, co istotne, zostało w tych odpowiedziach zawarte. Często dotykamy w ten sposób obszarów, tematów, treści, które z różnych powodów nie mogą wybrzmiewać na kanale Widnokręgi, czy to w ogóle nawet w cyberprzestrzeni, a tutaj właśnie jest to okazja, abyśmy mogli sobie w większej swobodzie wiele spraw przedyskutować. Może się spodziewać interakcji, dynamiki, ponieważ panele tego typu chciałbym i staram się, że jednak mimo wszystko, żeby nie były wyłącznie monologiem. Lecz myślę, że angażująca właśnie wszystkich rozmowa, w której każdy może brać aktywny udział. Tutaj nie ma ograniczeń co do tego, że ktoś może zadawać pytania, ktoś nie. Przewiduję też taką, jeżeli to się uda, możliwość krótkich indywidualnych rozmów, chociaż tutaj myślę, że znając to z praktyki, wcześniejszych praktyk, tutaj jedynie myślę, że będzie czas, bo wątpię, czy się uda to na zakończenie panelu tej głównej części coś takiego zrobić, ale z reguły staram się jednak wtedy przynajmniej umówić terminy dla takiego szerszego właśnie indywidualnego spotkania, które dokonuję wtedy poprzez połączenie internetowe za pomocą jakiegoś komunikatora lub poprzez zaproszenie na wysłanie linku do specjalnego panelu spotkań.
Z zainteresowaną oczywiście takim spotkaniem i rozmową osobą. Z takich szczegółów organizacyjnych. Spotkanie będzie 29 marca bieżącego roku. Rozpoczniemy je o godzinie 12 i myślę, że potrwa z 5-6 godzin, tak. Miejsce Aleksandrów Łódzki, z tym, że dokładną lokalizację, adres przesyłam dopiero po zatwierdzeniu danego uczestnika, po opłaceniu kosztów wstępnej weryfikacji, tak gdzieś około 3 dni najczęściej przed terminem panelu. Praktyka ta sprawdziła się wcześniej, była stosowana z różnych powodów i chciałbym ją podtrzymać właśnie w oparciu o te wszystkie doświadczenia wcześniejsze. Koszt uczestnictwa określiłem gdzieś na poziomie gdzieś 200 zł. Myślę, że to jest dosyć taka przystępna kwota. Jeżeli dla kogoś będzie to zaporowe, a chciałby brać udział, to naprawdę proszę do mnie napisać. Wówczas w pewnych sytuacjach przecież nie stawiam tego jako wyłączność, już taką konieczność absolutną. Potrafię zrozumieć, że są przecież różne sytuacje życiowe. Więc dlatego zawsze przewiduję pewną pulę dla osób, które naprawdę chciałyby się spotkać, no, mają trudną sytuację. Nie zawsze mogą sobie pozwolić na takie koszty. Liczba miejsc będzie ograniczona. Tutaj zadecyduje kolejność zgłoszeń, sytuacja weryfikacyjna. Dopiero po potwierdzeniu, że dana osoba jest zatwierdzona na listę, wstępną listę, dopiero wtedy proszę dokonywać ewentualnych wpłat. Zresztą wówczas dam informację, gdzie, jak dokonywać tych wpłat. Teraz można zapytać pytanie, dla kogo takie spotkanie? Myślę, że dla każdego, kto ma pytania, kto poszukuje różnych odpowiedzi, różnych inspiracji, bo w końcu to nie tylko geopolityka, ale te sprawy często duchowe. Lub po prostu chce ktoś posłuchać ciekawej dyskusji. Jeżeli chcesz dowiedzieć się czegoś nowego, podyskutować wzajemnym poszanowaniem różnych swoich światopoglądów, poszerzyć swoje horyzonty na tu i teraz, ale też w tych zakresach przyszłościowych, tak jak wspominałem, nie tylko geopolitycznych. To wydarzenie, ten panel będzie wówczas dla Ciebie.
Tutaj rejestracja i takie szczegóły kontaktowe będą dokonywane wyłącznie poprzez kontakt na adres e-mailowy. Tutaj wszystkie chęci zgłoszenia, uczestnictwa, wszystkie późniejsze potwierdzenia wpłat, cała korespondencja związana z takim panelem proszę kierować na adres e-mailowy kontakt@widnokregi.pl. W żadnej innej formie proszę tego do mnie nie wysyłać poprzez Messengera czy formularze kontaktowe. Tutaj zostawiam sobie, że tak powiem, tylko wyłącznie ten jeden kanał kontaktowy na ten cel. Zgłoszenie dnia jedynie proszę, aby podać imię, nazwisko i kontakt zwrotny w razie potrzeby, żebyśmy mieli możliwość jakoś sobie tutaj szczegóły domówić. Tutaj jeszcze tak może na koniec, zwyczajowo wcześniej organizowaliśmy sobie wszyscy coś w rodzaju takiego szwedzkiego stołu. Każdy, kto miał chęć, kto mógł, coś tam przywoził ze sobą do kawki, herbatki, czy tam jakieś przystawki i myślę, że możemy ich tym razem w ten sposób się zorganizować. Zawsze jest to taka fajna integracja dodatkowa. Tutaj oczywiście zachęcam też do przesyłania wszelkich zapytań, wszelkich uwag, do kontaktu ze mną. Informacje o tym panelu, to co w tej chwili tutaj przekazałem, plus różne inne dodatkowe, będą też w dniu dzisiejszym udostępnione nieco później na stronie internetowej widnokręgi.pl. Link do tego tekstu pojawi się, myślę też, że jak będzie już tam dostępne na stronce, to pojawi się również w opisie tutaj pod tym nagraniem oraz w zakładce społeczność na kanale Widnokręgi, jak i na profilu facebookowym. Myślę, że będzie to taki naprawdę fajna okazja do spotkania, fajna okazja do przedyskutowania wielu istotnych tematów, tym bardziej, że dzieje się wiele. Dzisiaj mam nadzieję, że będzie mi dane, że nie będzie tutaj jakiejś przeszkody, niezależnie ode mnie, i uda mi się dzisiaj odpalić audycję Wirtualne Pogaduchy, trochę porozmawiać, trochę coś przedstawić Wam, co będzie może też takim fajnym wstępem pierwszym wstępem do takich właśnie szerszych dyskusji wówczas na panelu. Reasumując, w każdym razie to Zapraszam Was na ten wyjątkowy panel dyskusyjny. Odbędzie się on w Aleksandrowie Łódzkim. Spotkanie potrwa około 5-6 godzin, rozpocznie się godzina 12. Koszt wyniesie 200 zł, liczba miejsc jest ograniczona. Decyduje kolejność zgłoszeń i weryfikacja. Panel będzie miał swobodną formułę, bez sztywnych tematów, bez cenzury. Uczestnicy będą mogli zadawać pytania z różnych dziedzin, na które będę starał się odpowiadać. A rejestracja odbywa się poprzez pocztę e-mailową. To tak może w skrócie. Tutaj w ogóle bardzo mi miło, że widzę Was od razu, Waszą aktywność taką na czacie. I jest troszeczkę osób też widzę obecnych poza czatem. Bardzo fajnie. Myślę, że jeszcze nie zabraknie Was, także dzisiaj, jeżeli się uda zrobić te pogaduchy, bo naprawdę tych przeszkadzajek jest ostatnio bardzo dużo, najprzeróżniejszych. Także, że no dosyć, oprócz tego, że mam naprawdę problem taki organizacyjny, żeby znaleźć na to czas, to jeszcze pojawia się szereg różnych przeszkód. Ale myślę, że dzisiejszy dzień będzie też takim kolejnym momentem przełamania tego właśnie, tych wszystkich barier, tych wszystkich przeszkadzajek, aby jak najbardziej dalej, coraz mocniej, coraz częściej się z wami spotykać i dzielić pewnymi informacjami. Cóż jeszcze, jeżeli są jakieś pytania, może już w tej chwili, to możecie na czacie tutaj śmiało napisać. Postaram się od razu odpowiedzieć. A jeżeli nie, no to dzisiaj na ten moment, na tę chwilkę <laughs> byłoby wszystko. <laughs> Kasia tutaj dla wszystkich wysłała. Kochani, odsłucham na powtórce, obowiązki wzywają. Kolacja dla Wojsia, wspaniałego wieczoru życzę i przytulam. Dziękuję w imieniu swoim i pozostałych. <laughs> Tutaj mamy też Danusia, przeszkadzajki pokonamy, damy radę, do usłyszenia. <laughs> Super. Tutaj również Helena. Witam, pozdrawiam serdecznie wszystkich oraz pana Marka. Ja również witam. Może jeszcze tak na takie końcowe jeszcze właśnie, bo miałem dzisiaj akurat sytuację, że dwie osoby mi się, kolejne dwie już mi się dopytywały, czy zrobię taki temat, taką audycję dotykającą lustrzanych liczb, anielskich godzin, tego wszystkiego. Mam już to praktycznie prawie opracowane.
Chodzi o to, że chcę to połączyć razem z publikacją tych materiałów na stronie. Będę sukcesywnie, jak się uda codziennie, jak nie to co drugi, trzeci dzień, uzupełniał treści o kolejne pozycje, kolejne liczby, kolejne jakby definicje, ale taką zrobię króciutką audycję też wstępną, która jakby wprowadzi w ten temat, bo tych pytań w tym temacie zaskakująco jest wiele, kiedy nieraz spotykam się czy na sesjach, czy podczas różnych konsultacji, czy przy innych okazjach. Właśnie dzielicie się wtedy tymi informacjami, że często wam się pojawiają ta synchroniczność różnych liczb, powtarzanie się różnych wartości w różnych okolicznościach, więc myślę, że to też będzie fajny temat, aby coś na ten temat więcej powiedzieć. Także już niebawem będę coś takiego publikował. Będzie to zaproszenie, takie wprowadzenie do tematu, który będzie kontynuowany, będzie szerzej później na stronie rozpisywany o poszczególne wartości. I jeszcze myślę, że tam parę innych rzeczy też zacznie się powoli pojawiać, gdyż mam zamiar już wreszcie to zacząć wszystko uzupełniać i nadrabiać szereg tych zaległości, które się no niestety z różnych przyczyn pojawiają. W miarę oczywiście możliwości, jakie będę miał. A dzisiaj na ten moment Wam bardzo dziękuję. I jeszcze raz Was zapraszam na ten, myślę, że wyjątkowy dla wszystkich będzie uczestników panel dyskusyjny, który będzie miał miejsce w Aleksandrowie Łódzkim 29 marca o godzinie 12. Zachęcam wszystkich zainteresowanych do kontaktu, do przesyłania zgłoszeń i do spotkania. Do zobaczenia.
Widnokręgi specjalnie dla Ciebie. Zapraszam, zapraszam, zapraszam.